Cześć, cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale z strony NikooO. Rafcik, latuję z Rafcikiem. Ostatnio troszkę y, nam nie wyszło i zginęliśmy i mieliśmy troszkę ciężki powrót i ogólnie miałem mnóstwo cięcia, no ale wracamy do, z Rafcikiem, próbujemy ogarnąć tą wyspę do końca, te anteny i tak dalej. Nie pamiętam totalnie gdzie, nagrywam head późno. Ostatnim tak się zdenerwowałem. Itemków, so, itemków, itemki, itemków, itemy sobie już zrobiłem, żeby móc walczyć i tak dalej. No i co, lecimy skończyć to już, znaczy skończyć to już, to już kończę, ja co, co odcinek mówię, że to koniec, a to nie jest koniec. I te jagody rosną z powrotem, bo ja tu stąd je zbierałem. Nie, jednak je zbierałem. Yy, yy, no, yy, kończę co odcinek, ale to się nie kończy jakoś. Jeśli ci się spodobał ten raft, jeśli się podoba i się podoba mój kanał i ja, hihi, to nie zapomnij o subskrypcji tego kanału, żeby być na bieżąco z każdym nowym materiałem na tym kanale i walnij dzwoneczek obok, żeby cię wyświetlały live'y, które są prowadzone na YouTubie. Dziękuję. No i walnij tam komentarz, żeby być ze mną w kontakcie. Coś ciekawego. Odpiszę, odpiszę, staję serducho. Rozumiecie, o co chodzi. Totalnie nie pamiętam, gdzie ja mam iść. Ym, nie pamiętam totalnie, w których ja byłem. Mogłem sobie luknąć odcinek, nie? Ostatni. Kurde. Ogólnie... Ja gdzieś chyba do tej muszę dojść przez coś. Tam niedźwiedź, walicie. Niedźwiady. Nie wiem, gonił? Średnio bym powiedział. Dobra. Pam, pam. Co już, ferie się skończyły niektórym, niektórym zaczęły. Mówię do młodszej... E, o, tu byłem. Dobra, tu byłem, to jest okej. Do młodszej tej e, publiczności May. Jeśli w ogóle ktoś to ogląda. Fajnie by było, jakby ktoś w końcu zaczął to całe oglądać, a nie po minucie. No i nie, jest śmieć już. Hop. Kurde, czemu to jest takie słabe? Hup, hup. Ej, zmienili ten włócznie, czy mi się wydaje? Wygląd tej włóczni. Jaki to jest twardy ten niedźwiedź, ty. Twardziel. Po prostu twardziel. Kopa. Głowa niedźwiedzia.
Że mnie nie będą atakować, co? No co, warto spróbować. Dwa, trzy. No to dobra, lecimy tu teraz. Kurde, nie pamiętam. Dobra, zobaczymy, widzimy się, jak dotrę na miejsce. Dobra. O Jezus, jestem. Chodzę już od dobrych pół godziny, nie wiem, nie mogę tam dojść, bo tam trzeba coś wyciąć, jakieś pnącza, plącza, plącza, wyciąć trzeba jakimś tasakiem, którego nie mam. Mówię, wrócę tu, bo mam żarówkę. Użyję tej żarówki. Coś się wydarzy. Gówno się wydarzy. Coś jest. I piłę mam w sumie. Młot. Aha. Jeszcze jakiś wymagany jeden klucz. Brands. Trzy latarki oczywiście nie mam. Ajajaj, męczę się i męczę. Zamknij, bo zimno. Gdzieś coś zostało ominięte. O, jeszcze się ciemno zrobiło. No i dupa. Nie mam pojęcia. Dobra, dojdę to, wracamy. To wracam z powrotem do was. Dobra, udało mi się. Coś znalazłem innego jeszcze. O Boże. Coś innego jeszcze znalazłem. Zaraz wam pokażę, jak to wyglądało. Projekt maczetę dostałem. Dostałem tą maczetę, żeby przeciąć te pieprzone liny. Patrzcie, co było trzeba zrobić. Nakarmić tego niedźwiedzia tymi jagodami, co zbierałem przez cały czas. Teraz pierniczam stąd. Tylko nie wiem, w którą mańkę. Tamtą wziąłem. Tak właściwie to po tym jakoś tam doszedłem. Przepraszam. Masakra po prostu. Kurde, chodzę już godzinę. Próbuję znaleźć i nic. Uwaga. Będę kichał. <laughs> Przepraszam. No dobra. No okej, już prawie jesteśmy. Już w sumie jesteśmy, tylko tu zawsze niedźwiedź był. Może w końcu się nie zrespi. O. Masakra po prostu. Ile ja się naszukałem.
Mhm. Ciemno. No czuję. Ciekawe, że to maczę, to mogę tłamsić niedźwiedzia. Przetestujemy to jeszcze. Uuu, udało się w końcu. Jezu! <clears throat> Ile chodzenia. No dobra, lecimy na górę. Odpalamy ostatnią tą antenę. Prawdopodobnie będę musiał tam wrócić. Z powrotem do tej domku. Bo tam brakuje jeszcze jednego, jednego narzędzia. Z tej, tej, kurde, z tej tablicy. Chodźcie, dookoła przejdziemy może. Krótka. Jumper. Dobra, to tylko to było. Czyli nic specjalnego. Dobra. Wchodzimy tu. O, dobra, mamy klucz. Okej. Kolejna notka, której nie mogę zabrać, się logowało, okej. Mm. O, zbiornik jakiś paliwa. Czyli to jeszcze nie koniec. Odpalamy. cztery, dwa. Ciekawe, czy tą notkę mi dodało, co? Jak myślicie? cztery, dwa, siedem, jeden. No, no dobra. Tu splądrowane, lecimy. Nie ma czasu. Jeszcze tam musimy wpaść. Na ten, na tą hawirkę. Tylko czekajcie, trzeba to jakoś teraz tu chciał zejść, bo tutaj zawsze spadałem. I tam muszę iść. U, dostałem obrażenie, lul. Jak nigdy. Hop, hop. Nie wiem, czy tam coś widać, ale naprawdę jest ciemno. Czekajcie, e, ustawienia, jasność. Nie mogę zwiększyć jasności. No okej. Dobra, lecimy tam jeszcze. Nie mogę się wbić w rytm parkura. Hup, hup. I sztosik. Czyli mamy już tam cztery, dwa, siedem, jeden. Tą, tą. I pomału kończymy. Podkładamy klucz. Tablica spadła. Podnieś notatkę.
Mhm. Zamiast to zwalić, musiałem chodzić i kluczy szukać. No okej, dobra. Notatka podniesiona, parametry mamy, więc lecimy do naszego achtu. Wbijemy to w parametry, zobaczymy, co nam tam się wyświetli i... No i co, będziemy kończyć chyba odcineczek, co? Kiedy tam macie, to bym nie mógł od razu go tam pociągnąć tego. No zobaczymy, zobaczymy. Już teraz to nie sprawdzimy. Udało się, udało się. Nie, bateria jeszcze wygasła. Zróbmy jeszcze tą baterię. Szybko. Bateria. Już. Jesteśmy tu, teraz zmieniamy. Jak to było? cztery, cztery, dwa, siedem, jeden. siedem, jeden, czyli tutaj jest cztery, dwa, siedem, jeden. Wymagana aktualizacja? Co? No dobra. Wiem już, o co chodzi. Dowiedziałem się. Wymagana aktualizacja. Po prostu skończyliśmy już tego rafta magicznego. No. Skończyliśmy rafta do... Ra, rafta. Skończyliśmy grę do następnej aktualizacji. Czekałem na następ-, następną aktualizację, żeby zacząć dalej grać. Więc sztosik, w końcu udało nam się e, to osiągnąć. Ten wymarzony cel, o którym mówię już od kilkunastu odcinków, a dokładnie chyba od dziesięciu. Więc fajnie, bo większość rafta, praktycznie cały raft jest na tym, u mnie na kanale, więc się cieszę z tego względu, że no nie ma nigdzie w, na YouTubie, żeby było można obejrzeć całość rafta, ca-, wszystkie odcinki po kolei, jeśli ktoś by się gdzieś zgubił, jaki tam nowicjusz czy coś. No co? Ostatni odcinek rafta. Czekamy na następną aktualizacji. Będzie następna aktualizacja, będziemy dalej grać. Zobaczymy, co będzie cie- z tego ciekawszego. Bo jestem... Ym, ostatnio była ta aktualizacja i ta aktualizacja chyba była, dotyczyła się właśnie iż tej wyspy. Tej, e, jakby to e, powiedzieć, jak tutaj Island, e, Tower, Town.
Tu jest każda, po każdej aktualizacji jest nowa ta była. Więc tak, czekamy z aktualizacją, będziemy grać dalej. Dziękuję za oglądanie tej mojej seryjki. Na razie ją kończymy. W następnej aktualizacji. Boże, pięćset razy powiedziałem aktualizacja. Tfu. No nic. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć, cześć.